Dzień dobry wszystkim, albo w zasadzie dobry wieczór. Łączymy się z wami na gorąco po Grand Prix Bahrajnu w kolejnym <laughs> tak naprawdę nowym formacie, uzupełnieniu tego, co słyszeliście już w zeszłym sezonie, bo przyzwyczailiśmy was do tego, że po każdym Grand Prix mówiliśmy o naszych propsach i disach po każdym wyścigu. I oczywiście z tego nie rezygnujemy, więc po Grand Prix Bahrajnu również chcemy to zrobić. Aldona jest jeszcze na lotnisku, ewakuuje się w tym momencie z powrotem do Polski. My z Cezarem już jesteśmy w naszym cudownym kraju. No i przejdźmy do tego w takim razie. Fantastyczny <laughs> wyścig, fantastyczne rozpoczęcie sezonu. Myślę, że spełniło nasze oczekiwania. Więc może zacznijmy od tej dobrej strony. Propsy. No i dla kogo? To może Aldona, ty zacznij, skoro jesteś najbliżej tego wyścigu.
O, dziękuję wam bardzo, jak miło. Dobrze, w takim razie mój props, uwaga, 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 werble. Kto odpowiada za efekty dźwiękowe? O,
Bardzo proszę.
idealnie. Nowa Formuła 1. A?
O.
<laughs> Dyplomatycznie.
Zaskoczyłam was, zaskoczyłam was.
No, no.
Właśnie nie do końca. Nie wiem, czy tak dyplomatycznie, ale to, co pokazali Charles Leclerc i Max Verstappen, walcząc na tym 17, 18, 19 kółku, zbliżając się do siebie, okej, też na prostych, ale też jadąc jeden za drugim w łukach, to mi się podobało. O to chodziło przy wszystkich tych zmianach w Formule 1, żeby kierowcy mogli jechać jeden za drugim w łukach. Wyprzedzanie w łukach jest fajniejsze niż wyprzedzanie na prostych. Walka w łukach jest fajniejsza niż walka o pozycję na prostej, gdzie po prostu dojeżdżasz, wystawiasz się, wyprzedziłeś, dziękujemy, lecisz. Te kontry, to było fajne. Jeżeli to jest znak, jeżeli to jest efekt nowych przepisów, to props dla nowej Formuły 1, to było fajne. Drugi props dla nowej Formuły 1 wiąże się z tym, że te samochody genialnie wyglądają. Nie wiem, czy się ze mną zgodzi Cezary, ale moim zdaniem one 1000 razy lepiej wyglądają na żywo niż w przekazie telewizyjnym. Niestety, więc mam nadzieję, że wybierzecie się na jakieś Grand Prix, żeby to zobaczyć. Dzisiaj, gdy stanęłam przed garażem Charlesa Leclerca przed startem, zobaczyłam ten samochód. Mówię, Boże, jakie to jest piękne, naprawdę. Czujesz motylki w brzuchu, gdy patrzysz na to auto.
I szybkie.
One są takie, są potężne, są dostojne, są niesamowite, niesamowite maszyny. Rozumiesz, dlaczego Formuła 1 to Formuła 1. To był mój props.
No to ja jeszcze dodam dwie rzeczy. Jedna to taka, że widziałem nowe bolidy, może nie wszystkie w tej postaci, ale byłem na testach w Barcelonie, natomiast nie mogę się doczekać, aż je zobaczę na żywo. <laughs> A, okej.
Dlatego chciałam, żebyś powiedział, czy się ze mną zgadzasz, że na żywo wyglądają super, bo je widziałeś.
Tak, są bardzo ładne i też fajne mają bardzo proporcje i fajnie, że nie są takie długie, jak były kiedyś, tylko właśnie są takie bardziej trochę krótsze, ale ciągle są pokaźne. To dodam jeszcze, że do tych propsów dla Formuły 1 twojego dodam, zanim podam swojego, to, że Wydaje się, że opony się zmieniły, w sensie, że kiedy nie wiem, czy przypominacie sobie akcję z ostatnich lat, żeby ktoś sam wybrał na start softy, a potem jeszcze podczas pierwszego pit-stopu założył
Kolejne softy.
kolejny komplet softów w ogóle, żeby walczyć.
No.
To była absolutna zmiana obrazu, zamiast wyliczania, kalkulowania, jakiegoś składania tej delty i kilometrów do tego, żeby jak najdłużej na tej oponie, żeby tam nie pękła, znaczy w sensie, żeby nie klękła, dojechać do kolejnego pit stopu i tam może przez dwa okrążenia pocisnąć. Nagle mamy wyścig, w którym cisną, atakują, ścigają się. I to jest wszystko połączone to, co mówi Aldona, plus oczywiście to, że opony działają bardzo dobrze. Tak więc moim zdaniem to jakby dopełnia tego propsa. Ja chcę dać propsa Alfie Romeo, dlatego że mocno ją disowałem przed sezonem, mocno w nich wątpiłem. Tymczasem, znaczy przypuszczam, że niestety niektóre z tych rzeczy, które mówiłem, one się potem sprawdzą w sezonie, ale póki co, po wielkich problemach technicznych, po tym jak prawie nie jeździli w Barcelonie, pokazali co prawda prędkość, ale też dużą awaryjność, oni przejechali wyścig obydwoma samochodami bez większych problemów, bez większych wpadek.
Z wyjątkiem startu Bottasa.
Co prawda, tak, z wyjątkiem startu, to dokładnie o tym chciałem teraz powiedzieć. Co prawda Bottas schrzanił start i być może dlatego ostatecznie na mecie był szósty, a na przykład nie był piąty przed Kevinem Magnussenem. Natomiast poza tym bardzo mocny, solidny wyścig. Sam Bottas pokazał oczywiście, że jest tym dojeżdżalskim, że jest kierowcą naprawdę szybkim, że co prawda jest bierny w walce generalnie i może ma słaby charakter, jeśli chodzi o rywalizację, ale jeśli chodzi o taką czystą jazdę, czyste tempo i niepopełnienie błędów, wykonał świetną robotę. I Guan Yu Zhou, wszyscy się składają na tego propsa. Moim zdaniem bardzo dobry debiut. No owszem, przyfarciło z punktami, bo awaria dwóch Red Bulli, ale nie oczekiwałbym tutaj fajerwerków w pierwszym wyścigu. Mimo tego bardzo dojrzała jazda, bardzo mądra, kilku kierowców wyprzedzonych w normalnej walce na torze, bez żadnych przygód, bez żadnych problemów. Alfa Romeo moim zdaniem tutaj absolutnie propsuje.
Ja tylko przypomnę, że Yuki Tsunoda w swoim debiucie także dowiózł punkty, więc jeszcze może nie bądźmy tacy hura optymistyczni, bo różne rzeczy się mogą wydarzyć. Przynajmniej Yuki nam pokazał, że nie zawsze te debiuty dobrze się rozwijają.
Ale wiesz co, wejdę ci słowo, bo to i owszem, ale jednak czysta inteligencja, jaką pokazuje jakimś w normalnym kontakcie Zhou w porównaniu z tym, jak głupkowaty jest Tsunoda, to jest duży kontrast, nie? To się z tego bierze. Nie wiem, czy Aldona, ty z nimi rozmawiałeś to ostatnio osobiście, czy nie odniosłaś wrażenia, że Zhou jest całkiem łebskim kolesiem?
Pełna zgoda. Dla mnie Zhou też jest kolesiem bardziej zakorzenionym w Europie, wyścigowo i mentalnie. Ludzie dookoła niego to są też Europejczycy i on po prostu, on jest Chińczykiem, ale od dawna ściga się i żyje w Europie i to widać. I Tak, zgada.
Jasiek.
To ja w takim razie propsa jednak dam kierowcy, dlatego że z fascynacją oglądałem rywalizację Maxa Verstappena i Charlesa Leclerca i to właśnie dla kierowcy Ferrari mój props. Jestem bardzo szczęśliwy, że moje nadzieje pokładane w Monakijczyku, które zresztą wam <laughs> przedstawiłem w ostatnim odcinku, że się sprawdziły. Naprawdę super walka, czysta przede wszystkim. To było bardzo fajne, że zobaczyliśmy takiego Charlesa Leclerca, jakiego widzieliśmy w 2019 roku, gdy ścigał się z Lewisem Hamiltonem na Monzie. Miałem wrażenie, że to był dokładnie ten wyścig, tylko że teraz mistrzem świata jest Max Verstappen i udało mu się obronić tą pozycję i naprawdę to był super wyścig w jego wykonaniu. Kontrolował to tempo i pewnie, bezbłędnie dowiózł to zwycięstwo do mety, więc zdecydowanie wielki props dla Ferrari i dla Charlesa Leclerca. No to teraz pomówmy o disach. Aldona. Kto zaskoczył, ale w ten gorszy sposób?
Idę na łatwiznę. Dis zdecydowanie dla McLarena. Oni mają bardzo duży problem, ponieważ nie mają tempa i sami nie wiedzą dlaczego. I próbowali innych rzeczy. Startowali na mieszance pośredniej. No i fajnie, ale żeby próbować innych rzeczy, żeby ci się to opłaciło, żeby to wydało, to musisz mieć jakiekolwiek tempo, żeby w ogóle liczyć na to, że inna strategia ci się opłaci. U nich tego nie było i pozycja 14 i 15 wyglądają lepiej niż to, co im się należało, biorąc pod uwagę 3 DNF-y i mają naprawdę bardzo duży problem. Martwię się o nich, bo oni wychodzą i mówią, że podłoga nie działała, tory nie działały i podwozie też było słabe. I to jest bardzo niepokojące dla McLarena, bo to nie wygląda na coś, co będą w stanie szybko rozwiązać.
To mnie zmartwiłeś, muszę ci powiedzieć, bo miałem taką teorię, że być może jest tak, że oni po prostu tracili, no bo w Barcelonie byli szybcy, mieli dobrą aerodynamikę, a mają problem z hamulcami, więc myślałem sobie, że może jest tak po prostu, że no jednak Bahrain to jest taki trochę tor start-stop, że masz dużo proste hamowania i wyjścia zakrętów w kilku miejscach, a masz mało miejsc takich bardzo aerodynamicznych. Więc pomyślałem sobie, że w Arabii Saudyjskiej, gdzie masz mało hamowania bardzo, natomiast masz dużo takich zmian kierunków jazdy i łuków szybkich i gdzie liczy się aerodynamika, że tam się mocno odbiją, tak więc żeś mnie zmartwiła.
Ale wiesz, oni też mówią, że to rozwiązanie, które mają na teraz, jeśli chodzi o hamulce, jest tylko rozwiązaniem przejściowym i częściowym i że tak naprawdę czekają do Imoli, żeby się z tym faktycznie uporać, więc to dajmy im jeszcze tę szansę, bo na pewno nie jest wszystko w porządku z hamulcami jeszcze.
Tak.
Właśnie, słuchajcie, to nie jest tak, że przez to, przepraszam, że ci Cezary wejdę, ale to nie jest tak z McLarenem, że skoro mieli problemy z hamulcami, to jednak musieli zdjąć trochę z tempa, żeby po prostu dojechać do mety, czy coś źle tutaj kombinuję?
Mój dis...
Mi się wydaje, że dakty, one teoretycznie mają nie mieć funkcji aerodynamicznej, zdaje się, od tego sezonu już tak wybitnie, chociaż teoretycznie w ogóle tam wcześniej też nie był taki zamysł. Ale być może jest też coś jakoś powiązane, że coś tam nie funkcjonuje ze względu na te dakty generalnie, nie tylko jeśli chodzi o samo chłodzenie hamulców i kompromisy, tylko też jakąś koncepcję działania aerodynamiki w samochodzie. To jest tylko to jakaś moja teoria. Natomiast no, zmartwiłem się słowa Aldony, no bo jeżeli mówią, że tutaj tak od podłogi do sufitu cały czas coś się nie zgadza, to znaczy, że to może być po prostu jakiś głębszy problem. Albo problem związany z tym typem toru, bo jeszcze raz w Barcelonie byli szybcy i to nie było udawane. To było normalne tempo ich. Znaczy wiadomo, że takie nie idealnie jakby pod kreskę, ale no pokazali oznaki prędkości. Ja dam Disa, trochę mi głupio, dlatego że on sam przyznał, że tak, bez bicia, że brakowało mu i że musi podnieść swój poziom i tak dalej, popracować nad sobą, ale jednak Carlos Sainz był co prawda drugi na mecie, ale w momencie, kiedy Max gonił Leclerca, a jednak widać było, że Ferrari jest ciut szybsze, a nawet jeżeli nie jest ciut szybsze, to jest o wiele lepsze pod wieloma innymi względami, na przykład jeśli chodzi o opony, o oszczędzanie opon, no to w ogóle było w innej lidze, to Sainz nie był w stanie w ogóle gonić Maxa, był z tyłu. A potem jeszcze jak był restart, to nie wykorzystał błędu Maxa, chociaż Max to zwalał na problemy z kierownicą, ale moim zdaniem to błędy z kierownicą nie zmuszają cię do tego, żebyś wchodził węziej w ostatni zakręt przed restartem, tylko twoja błędna decyzja, twoje błędne ustawienie na torze cię do tego zmusza. W każdym razie nawet kiedy schrzanił wyjście z ostatniego zakrętu na restarcie, to Sainz nie był go w stanie zaatakować i wyprzedzić. I moim zdaniem no, ewidentnie dość mocno odstawał od Leclerca w pierwszym wyścigu sezonu. Jeżeli chce walczyć o Mistrzostwo Świata, takie ma ambicje, to musi się poprawić, przy czym trzeba zastrzec tutaj, oddać mu całe honory i szacunek duży za to, że on to widzi, on to zauważył i on się do tego sam przyznał i to jest akurat fajne. Natomiast no niestety jego postawa sportowa mnie zawiodła.
No tylko zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo Charles Leclerc też się bił w pierś przez cały zeszły sezon i z tego zadowoleni już nie byliście, więc zobaczymy, co Carlos nam pokaże. Ja natomiast też w dosyć oczywisty sposób disuję Micka Schumachera, który jednak bardzo odstawał od Kevina Magnussena i gość, który jeszcze miesiąc temu nie wiedział, że wróci do Formuły 1, jednak pobił na głowę niemieckiego kierowcę, co mnie zresztą bardzo cieszy, bo jednak widok Haasa w pierwszej dziesiątce i to w tej górnej części jest naprawdę bardzo satysfakcjonujący i oby tak dalej, ale chciałbym także, żeby jednak drugi kierowca doskoczył do poziomu Kevina Magnussena i żeby ten Haas się obydwoma bolidami meldował w pierwszej dziesiątce, a nie tylko jednym, no bo przecież podobno to jest przyszły mistrz świata, więc tego powinniśmy wymagać, prawda?
Ja szybciutko na obronę Micka Schumachera. Pod koniec, gdy był safety car i potem restart, Haas wymyślił, że zaryzykuje i nie ściągnęli go po miękkie opony. W związku z tym on był na oponach o wiele starszych, miękkich niż wszyscy inni, którzy albo byli w boksach tuż przed safety carem, albo na safety carze.
O.
I przez to w momencie, w którym nastąpił restart, to tylko tracił pozycję za pozycją.
To jest...
Natomiast jedna rzecz, żeby powiedzieć Kevin Magnussen oczywiście był bardzo szybki i generalnie zdobył dużo punktów i pojechał dobrze, ale jednak nie zapominajmy, że też dał ciało za dwa razy, tak więc, no ale i tak był lepszy od Mika Schumachera, więc to tym bardziej działa na niekorzyść Mika.
Zgadza się. Ale tak się jakoś poskładał ten wyścig, że piąte, szóste miejsce to są dwaj kierowcy, którzy popełnili błędy, ale jakoś udało im się wskoczyć na te wysokie pozycje, więc chwała im za to.
Tak.
Po prostu. Aldona, czy coś jeszcze z Bahrajnu masz nam do przekazania ciekawego?
Gdy kibice wracają, gdy grid wraca w takiej formie, w jakiej go pamiętamy, to jest to naprawdę niesamowite porównanie z ulem, takim bzyczącym ulem, buzującym.
<laughs>
To jest naprawdę adekwatne. To, co się działo na prostej startowej przed startem, to było coś nieprawdopodobnego. Magiczne miejsce, magiczne. Wróciło. Było pięknie.
I mam wrażenie, że to jest idealna puenta tego krótkiego dzisiejszego odcinka. Codrive.pl jako podcast wraca już w najbliższą środę, więc słyszymy się przed Grand Prix Arabii Saudyjskiej. A tymczasem bardzo dziękujemy za dzisiaj.